No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sprawdzać, jak pasuje uszyte ubranko tutaj na palmę, na te największe mrozy. Konstrukcja no standardowa, tak jak większość już sobie zakłada, czyli z tych rusztowań warszawskich. Na górze pałąki takie z węża do wody powkładane. Jak widzicie, zapas tutaj mam jeszcze około metra. Też pokrowiec jest uszyty właśnie z takim zapasem, jak palma będzie rosła, żeby nie był ten pokrowiec na rok czy dwa, tylko mam nadzieję, że chociaż ze trzy cztery wytrzyma. Także tutaj już mam rozłożony pokrowiec, tak wygląda. Tutaj jest w środku wszyty taki ekspres, żeby to sobie można było zajrzeć do środka, przewietrzyć. Także no i tak to będzie zakładane tylko na największe mrozy, no ale jak dostęp do palmy będzie. Dobra, to co? Biorę się i założę to na palmę. Poproszę żonę, żeby mi pomogła i zobaczymy, czy, czy pasuje i jak to wygląda. No dobra, jak widzicie, już pokrowiec nałożony. Nawet fajnie to wygląda. O, pies już tutaj ma ochotę wejść do środka. Już sobie tam Ringo zaniósł. Także ja teraz za chwilę zapnę tutaj ten ekspres. Resztę albo wywinę na zewnątrz, albo do środka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No po prostu jest tutaj zapas, żeby jeszcze jedno przęsło do góry, jak coś założyć. O, widzicie, jak mu pasuje? Także jak coś, to myślę, że będzie w porządku. No. Ekspresik jest wszyty. Jak widzicie, w środku tutaj jest agrowłóknina dana mm, poczwórnie u góry, a boki są podwójnie. Agrowłóknina sto dwadzieścia. O, tak to sobie wygląda fajnie. No wiadomo, że to trzeba jeszcze ułożyć i zobaczymy. No trochę dałem e, luzu, chyba za dużo trochę tego luzu dałem, bo jest takie mm, mało dopasowane, bo jest chyba siedem centymetrów czy więcej, dziesięć centymetrów jest luzu na długości, po pięć na stronę, ale zobaczymy, jak zapnę. Ale wydaje mi się, że będzie to troszkę tak, no po to to zrobiłem, żeby łatwiej się zakładało, żeby nie trzeba było na siłę naciągać. Także będzie trochę mniej dopasowana, ale myślę, że swoją rolę w zupełności spełni i da radę. Jak widzicie, karłatka i traszek taki przycieniony. Zobaczcie, jak ładnie liściorki puści, chyba trzy czy cztery takie duże, no i ze trzy są w trakcie rozwijania.
No i dobra, ubranko założone. Jak widzicie, tutaj się na tych pałąkach układa. Tutaj podwinąłem do środka, nawet fajnie, bo będzie można od środka czymś przycisnąć. Nie wiem, jakimiś cegłami albo czymś ciężkim, żeby się nie, nie wyrwało. O, tak to wygląda. No, jak widzicie, u mnie jeszcze maurelaski w gruncie. Jeden, drugi. O, tutaj też jeszcze maureli. Zwykły large seed. Basioki, Thompsoni i te inne badyle jeszcze rosną. Także jak widzicie, ubranko uszyte. Już w razie czego jestem w stanie palmę zabezpieczyć. No wiadomo, do środka tam forelka na jakimś przedłużaczu, no i przełącznik taki, który będzie załączał przy, przy danej temperaturze. Tak się jeszcze zastanawiam, czy na przykład tutaj nie przyszyć jakichś troczków do tego e, ubranka, takich, wiecie, żeby uwiązać do, do konstrukcji od środka to. Ale to zobaczymy, no to już można sobie samemu jakby tutaj e, zrobić. No dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, na razie. Cześć.